You country, jedziemy na country. <laughs> Ej, weź się, kurwa, dziadku odpierdol, kurwa, na tym motorze, kurwa, tym. <laughs> Dziadku, kurwa. Dobra, dobra, hejka, cześć, siemanko, z tej strony Emi, dobra, jesteśmy już w New Country i dobra, jedziemy do Algiego, a to Algeriona, kurwa, Algeriona ratować. Dobra, sprawdźcie, zostawcie suba, łapkę w górę i napiszcie fajniutkiego komentarza. <laughs> Fajniutkiego komentarza napiszcie. Jakiś fajny komentarz napiszcie, to znaczy, o to chodzi. <laughs> Jadę Algernon, jadę Algernon. Jadę Algernon. Jestem już Algernon. Jestem już Algernon. Jej. Algernon, siadaj. Halo, Jimmy.
Algie, you're in so much trouble with Johnny Vincent and his boys.
Algernon. Dobra, już jestem, już się dzieje, dobra. Jej, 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 dobra. Dawaj misję jest. Dobra. No. Misja, halo. No jestem, co? Jedziemy? Halo, rowerkiem, samochodem. A co jest? A, zacięło się czy nie? Halo! Dawaj misyjkę mi! Może tu pisać za chwilę. I.
So, Chad, honey, listen, it's just $100.
Dobra, są.
That's nothing to a man of your means.
Lola, Lola!
Oh, but Lola, I have to steal it off of my father.
Sexy Lola! Seksowna Lola! Naciąga Lola!
I'm going to That's all.
Za co podbija? Lola, Lola!
I thought you liked me.
<laughs> Dobra, muszę tak gadać, dobra.
I do.
Tak potrafię.
I really do.
Some friend you turned out to be. You must think I'm really cheap.
Co tak kurwa buczy?
Just a cheap slut. Well, that's it.
No zabujali się, nie?
No, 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 ladies!
Jeden drugi zakochał się, o.
Ridiculous.
Jest ten cały Algernon, czyli Algie i ten Snob taki jakiś, nie wiem, nie pamiętam koleś jak się nazywa.
Women. Oh, look at you both. I thought you liked me. I don't believe this. You both better get over it.
Nie pamiętam, Chad, dobra, Chad się nazywasz, okej, dobra, Algie, Chad, Jimmy i Lola.
Listen, we gotta get out of here before Johnny Vincent sees you hanging out with his girlfriend.
Wszystkich.
Algie, you...
Dobra, wabi swoją urodą wabi. Dobra, okej. Okej, już dobra, wabi. No, gramy, gramy, gramy dalej misję, dawaj. Teraz będziemy uciekać na rowerkach, pamiętam to, dawaj. Na rowerkach, a raczej nie na moim skuterku. A chcę na moim skuterku, nie rowerku. No. Dobra, dobra, już tam. O, i ci naszego właśnie będą nas gonić, że boję nas gonić. A jeden ma za chupeta, patrzcie, ty, papierocha ma za uchem. Papeta ma za uchem, papierocha palisz. Panie palacz, kurwa. Nie, program się kończy, nie gadaj. Nie, nie. Nagrywaj mi, kurwa, jeszcze. Nie. <laughs> Taką się scenkę z rowerami. Kurwa mać, dobra. Halo. Gra dalej, ale gra. Giera. Znaczy za wcześnie włączyłam super program. Miałam za swoje, super. Ha, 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 ha. Gra czy nie nagrywa, halo. Giera się odbaguj. <laughs> Gra się zabagowała jak zawsze. Piękna gra się zbagowała. Tralalala. Jak zawsze, takie życie moje. Baginki w grze. Dobra, dupa.